Witam serdecznie, moi drodzy, na Waszą prośbę dzisiaj jest odczyt, co jemu siedzi w głowie. Oczywiście to też może być odnośnie kobiety, tak? Jeżeli mężczyzna tutaj ogląda, to też dla Was po prostu sobie tą energię odwróćcie. Moi drodzy, no prosiliście o taki temat, tak? Już od tygodnia taki temat gdzieś tam w mailu cały czas się przewija, więc dzisiaj sobie właśnie odpowiemy na takie zagadnienie. Moi drodzy, tutaj jest bardzo dużo, powiedziałabym, i takich mieszanych energii, i trochę sprzecznych, i takich, można powiedzieć, zahaczających o różne bloki tematyczne. Natomiast dobrze, no patrzymy w takim razie. Co mężczyzna ma w głowie odnośnie oczywiście Waszej energii, no bo o to chodziło Wam, jeżeli chodzi o ten temat, który gdzieś tam chcieliście usłyszeć na kanale. Moi drodzy, przede wszystkim jest tu powiedziane, że ten mężczyzna, znaczy wiecie, no każdy z Was będzie miał inny punkt wyjścia, więc musicie dopasować do siebie. Natomiast tak, trójka wody mówi o tym, że ten mężczyzna chciałby z Tobą coś tworzyć. Trójka wody to jest zabawa, wiecie o co chodzi. Albo po prostu jakiś związek, ale na razie trójka wody jest bardzo początkową energią. Więc jeżeli pytacie o kogoś, kto jeszcze nie jest z Wami w związku, no to ta osoba bardzo by miała na to ochotę, tak? Jest też powiedziane, że generalnie rzecz ujmując, ta osoba dobrze się z Wami czuje. Może być też tak, że Wy go doładowujecie energetycznie. Wiecie, nieraz tak jest, że jeżeli, no wiecie jak jest, że energie się mieszają między ludźmi, prawda? I nieraz tak jest, że rzeczywiście ktoś nas nieźle doładuje energetycznie. Można to zauważyć w ten sposób, że na przykład po spotkaniu z takim człowiekiem masz dużo euforii w sobie, że czujesz się witalnie super, prawda? Więc to jest w stanie każdy z Was zauważyć. Natomiast tu jest powiedziane, jakoby on się w Twoim towarzystwie dobrze czuje, a w momencie, moi drodzy, w momencie, kiedy gdzieś tam spotyka się z Tobą i później gdzieś tam się rozchodzicie, to ta osoba jest naładowana Twoją energią. Taka prawda. Jest też, moi drodzy, powiedziane, że ten mężczyzna na razie nie robi sobie nie wiadomo jakich planów co do Ciebie, no bo jeżeli wychodzimy tutaj z trójką wody, no to punkt wyjścia jest taki, że on na razie chce po prostu albo dobrej zabawy, albo tak naprawdę to jest początek totalny, a wiadomo, że początek może się rozwijać różnie, prawda? Te początkowe spotkania bądź poznawanie się na początku, no to jest też specyficzne, albo w prawo, albo w lewo, 50 na 50. Więc można powiedzieć, że jest zainteresowany Twoją energią i Tobą tym samym.
Natomiast wielkich planów na razie tutaj nie widać. Jeżeli chodzi o osobę zajętą, bo możecie też mieć tutaj na względzie kogoś, kto ma żonę albo kto ma męża, no bo jest cesarz, czyli formalny związek może być, to tu jest powiedziane, że ten mężczyzna na ten moment wycofuje się, znaczy inaczej, nie, że się wycofuje, tylko na razie on nie wie, co ma zrobić, dlatego że ma ochotę na z tobą coś, ale wie, że ma pewną rolę społeczną, z której musi się wywiązać, czyli jest mężem albo jest żoną ta kobieta, tak? I przez to jest to wszystko spowolnione, czyli już rozwój mógłby między wami być, gdyby ten człowiek był wolny. Przez to to wszystko jest spowolnione i tak naprawdę pokazuje się w rycerzu powietrza. Jest duże tutaj niezdecydowanie odnośnie, znaczy no dwójka ziemi, no albo ten mężczyzna nie wie, czy w ogóle chce z wami wchodzić w relację, bądź czy to się opłaca, czy to jest to, co nie przyniesie mu problemów, albo ten mężczyzna nie wie, co konkretnie zrobić i na przykład on może się teraz zastanawiać nad konkretnymi ruchami w dwójce ziemi. Natomiast nie zmienia to faktu, że, znaczy, bo ja coś tam odczuwam, że niektórzy z Was w cesarzu, rzeczywiście jak nam się ten cesarz pokazał, to niektórzy z Was mają do czynienia z osobą zajętą. No tak by tutaj wynikało z tego. Jest ten cesarz, a to jest zawsze związek formalny. Czyli można powiedzieć, że chyba że ty masz kogoś, tak, na stałe. No to jeżeli ten mężczyzna to wie, no to spowalnia go to, dlatego że jest to jakaś tam przeszkoda, która jest brana przez niego pod uwagę ewidentnie na ten moment. Natomiast jeżeli dwie osoby są wolne, to ten mężczyzna na razie nie ma co do Ciebie jakichś nie wiadomo jakich planów. Na razie chce się angażować, ale nie ma nic konkretnego, że na przykład za 8-10 lat będzie Twoim mężem. No nie, no jeszcze to jest za wcześnie tutaj. Jest też powiedziane, że albo jakaś sytuacja między Wami wytworzyła w nim pewne napięcie, nerwowość, albo obciążenie, zmęczenie, albo samo to, że on nie wie, co zrobić, doprowadza go do dużego zmęczenia, rozdrażnienia, zmęczenia. Wiecie, jeżeli na przykład w głowie osoby są przeciwstawne energie, przeciwstawne jak gdyby chęci, czyli z jednej strony ten człowiek by coś chciał, a z drugiej nie może, albo nie wie, czy może, albo nie wie, czy to jest dobry krok i tak dalej, no to te dwa wektory, że tak powiem, na siebie, przeciwległe wektory na siebie działają. I to może doprowadzać do tego, że ktoś jest bardzo rozdrażniony, Bardzo zmęczony nawet. I te zmęczenie on może nawet gdzieś tam identyfikować z Wami, z Waszą sytuacją, z Wami. No Wy, jakby nie było, jesteście związane, czy tam związani z tym tematem jego zmęczenia. Więc to nie wynika z tego, że Wy męczycie tego człowieka, tylko że w nim są przeciwstawne energie. Z jednej strony chce, a z drugiej ma przeszkodę. Z jednej strony chce, a z drugiej nie wie, czy to jest dobre. I wiecie, mieszają się te jak gdyby podejścia w nim i to jest męczące dla człowieka, bo to jest taki konflikt wewnętrzny, można powiedzieć. Konflikt wewnętrzny zawsze jest stanem, który tak naprawdę no męczy. No, konflikt wewnętrzny, jakiego tematu by nie dotyczył, no na pewno nie jeden z Was tutaj człowiek na tym czytaniu raz minimum w życiu konflikt wewnętrzny miał. Ale tutaj ten mężczyzna rzeczywiście jest w konflikcie wewnętrznym, który go bardzo mocno denerwuje i męczy. To jest męczące, wiecie? Ten człowiek już może być tym tematem po prostu bardzo zmęczony, dlatego że nie wie, co ma zrobić. A każde działanie w lewo bądź w prawo już jest konkretem. Jeżeli stajemy na rozdrożu, nie wiemy, co zrobić, to to jest bardzo męczące, umówmy się. Szczególnie jeżeli ten człowiek naprawdę nie wie, co ma zrobić. To nie jest na przykład 30 do 70, że on ma na to, że chce zrobić, ma 70, na to, że nie chce 30. Tu jest dosłownie 50 na 50. Czyli można powiedzieć, że ten człowiek jest w ogóle dopiero na początku podejmowania decyzji względem waszej osoby. Wiecie, jeżeli tutaj byłby człowiek zajęty, no to jakby nie było, jest to zrozumiałe, prawda? Ma partnerkę w domu, ma, czy kobieta męża w domu, no to logicznym jest, że jeżeli nie jest jakimś bawidamkiem albo, wiecie, wychodzącym z jednego łóżka do drugiego, no to ten człowiek będzie miał przeszkody w sobie, będzie miał blokady i to go może, wiecie, blokować, tak? No, często na przykład w relacjach karmicznych jest tak, że mamy swoje związki, mamy stabilizację życiową, a nagle poznajemy osobę karmiczną, z którą mamy coś do przepracowania, którą znamy z poprzedniego wcielenia, znamy jej energię i jest nam bliska, tak? W momencie, kiedy nasze dusze się rozpoznają, wtedy już te energie są ze sobą bardzo blisko na poziomie energetycznym, a czy będą na ziemskim, no to wtedy to już zależy od tych ludzi. Ale na poziomie energetycznym od samego początku aktywacji między duszami, te dusze są sobie bardzo bliskie na poziomie energii. Tym bardziej jest trudno, prawda? Bo tutaj nie wykluczam, że macie związek karmiczny. Dlaczego? Dlatego, że mamy tam w rogu kartę jedności. Karta jedności jest kartą lekcji duchowych i relacji karmicznych. Więc można powiedzieć, że w większości przypadków tutaj w tym rozkładzie mówię o osobach, które są połączone ze sobą relacją karmiczną, czyli gdzieś tam wpadły w swoje życie nagle, znienacka, nic na to nie wskazywało wręcz, a mają na przykład zobowiązania.
I ty możesz mieć męża, i on może mieć żonę. Albo on jest wolny, ty masz męża, czy tam narzeczonego chłopaka. Albo on jest zajęty, ty jesteś wolna. Wiecie, no wszelkiego rodzaju kombinacje to już jest nieważne. Wiecie, no karma nie patrzy na takie rzeczy, no bądźmy szczerzy. Jeżeli z poziomu duszy, moi drodzy, jeżeli z poziomu duszy my mamy pewne zobowiązania względem siebie, tak? No, dusze mają. No to wiecie, czy ktoś jest zajęty, czy nie, no to to jest drugoplanowe i już kiedyś Wam o tym mówiłam, że zawsze najważniejsze jest to, co przychodzi z poziomu duszy, prawda? Mamy zadania względem siebie, mamy różne połączenia energetyczne z różnymi ludźmi i wiecie, nie wiemy nawet, kiedy taka osoba w nasze życie wejdzie, ale z poziomu duszy my mamy coś przepracować razem. Więc wiecie, no nie patrzy jak gdyby energia na to, aha, no to ona jest teraz z mężem, no to nie możemy jej dać tej karmy do przepracowania. No nie, moi drodzy, zawsze z poziomu duszy rzeczy są najbardziej priorytetowe. I zauważcie, że relacje karmiczne bardzo często wchodzą w życie w momencie, kiedy ktoś już ma zobowiązania. Jakieś, wiecie, żony, dzieci, mężów i tak dalej. Więc to jest jak gdyby no mniej ważne z poziomu duszy. No niestety, no muszę tak powiedzieć. Z poziomu ziemskiego nam się wydaje to najważniejsze, a z poziomu duszy ma być wykonana teraz karma i będzie. Wiecie, o co chodzi. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że ten mężczyzna na razie się wstrzymuje z jakimś bardziej spektakularnym ruchem do ciebie. Ale dlaczego mówię na razie? Bo ja uważam, że i tak to ruszy. Patrząc na pozostałe karty, plus wiedząc, że to jest relacja karmiczna, gdzie energia karmy też będzie napędzała to wszystko. No bo bądźmy szczerzy, karmie zależy na tym, żeby te osoby jednak ją przepracowały. A wpływ karmiczny na ludzi w czasie przepracowywania karmy jest duży. Naprawdę jest duży. Jest mocny, jest natężony. I nieraz na przykład ludzie, którzy na przykład nigdy by nie zdradzili, nie weszliby w romans, pod wpływem energii karmicznej robią to, dlatego że są właśnie pod wpływem energii karmicznej. Czyli z poziomu duszy oni muszą zadanie wykonać. Wiecie, o co chodzi. I powtórzę to, co zawsze. 3/4 romansów to są romanse karmiczne. Czyli gdyby ci ludzie między sobą nie mieli karmy, to mogliby nawet na siebie nie spojrzeć na ulicy. Taka prawda. No to może jest takie, wiecie, bardzo powiedziałabym, to co powiedziałam jest bardzo takie może mocne, ale taka jest prawda. Niektórzy nawet by się nie zainteresowali drugą osobą nigdy, gdyby nie to, że energia karmy ich połączyła i ich dusze gdzieś tam się rozpoznały i się uaktywniły względem siebie.
Więc wiecie, zawsze najważniejsze jest to, co na poziomie energii. Zawsze. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Ja uważam, że tutaj ciąg dalszy nastąpi, ale nie będzie to szybko. Albo to będzie małymi krokami, albo to będzie naprawdę przesunięte w czasie. Na razie ten mężczyzna, mam wrażenie, że mężczyzna, no mówię mężczyzna, bo mi tak łatwiej z poziomu mówić, wiecie. Natomiast moi drodzy, generalnie chodzi o to, że ta osoba, oczywiście aktywacja między Wami już się na pewno na poziomie dusz musiała odbyć, jeżeli już się czujecie, prawda, nawzajem. Też między niektórymi z Was może nawet dochodzić już do pewnych takich no, odczuwania swojej energii, odczuwania siebie na odległość, oczywiście, że tak. Natomiast też może być tak, że już Wy możecie nawet telepatycznie się między sobą porozumiewać. I to nie jest przesadzone, co ja teraz powiedziałam. Spytajcie się osób, które przeszły karmę, co to znaczy telepatyczne, że tak powiem, wysyłanie sobie informacji. To nie jest naprawdę przesadzone. Druga sprawa jest taka, że Wy już się odczuwacie tutaj na poziomie energii. I nawet jeżeli macie, gdzieś tam jesteście na odległość, to odczuwacie siebie. Możecie jeszcze na przykład nie łączyć tego odczucia z drugą osobą, jeżeli to jest nowa sytuacja, ale mam wrażenie, że Wy, wy na pewno oglądający ten rozkład, jesteście osobami, które wchodzą na filmy ezoteryczne, więc Wy możecie wiedzieć, co się dzieje. Druga strona nie musi, bo z tego co widzę, druga strona wcale nie jest w świecie ezoterycznym i nawet może nie wiedzieć, nie mieć pojęcia zielonego, o czym my tutaj mówimy i może być to dla nich abstrakcja. Natomiast nie zmienia to faktu, moi drodzy, że te rzeczy już się u Was zadziewają i Wy jako osoba bardziej świadoma treści ezoterycznych, energetycznych, Wy doskonale wiecie, co tutaj się dzieje i możecie odczuwać energię tej osoby. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, moi drodzy, że uważam, że tutaj ruszy, że tak powiem, temat, ale nie szybko, wiecie, nie szybko. To, że się wasze dusze uaktywniły względem siebie, to jedno, natomiast osoba, która jest tutaj mniej ezoteryczna, albo wcale, czyli mniemam, że ta druga osoba, nie wy, ona jeszcze musi, że tak powiem, energetycznie się w tym wszystkim połapać. No wiecie, jeżeli to jest człowiek, który nie zna naszych zagadnień i naszych takich tutaj połączeń, my wiemy o tym, wchodzimy na kanały ezoteryczne, wiemy, że takie rzeczy istnieją i wiemy tym samym, co się dzieje. Jeżeli ten człowiek nie wie, co się dzieje, to musi najpierw się obyć z nową sytuacją. Więc jeszcze chwilę musi mu to zająć, jeszcze chwilę musi mieć czas na to, żeby do tego wszystkiego się gdzieś tam, jak to się mówi, dopasować energetycznie, przynajmniej z poziomu świadomego. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, moi drodzy, powiedziane też jest to, że w pewnym momencie ten mężczyzna, czy tam ta kobieta znajdą w sobie odwagę i będą chcieli tutaj zadziałać i zrobią coś konkretnego. Niewykluczone, że Wy jesteście połączeni, niektórzy z Was, w pracy. Wy możecie pracować w jednej firmie, albo słowo klucz to jest praca. Pieniądze, praca, coś Was tu łączy, bo mamy króla ziemi, czyli tak i ósemkę ziemi, czyli tak naprawdę temat Was łączący to pieniądze. No to rozumiem, że praca, współpraca, praca, coś takiego. I generalnie rzecz ujmując, to jest jak gdyby taka baza, która Was łączy, bo macie tego króla ziemi tutaj. Więc większość z Was będzie po prostu połączona tematem pracy, współpracy, pracy, pieniędzy i tak dalej. Jeżeli nie macie takich wątków, to się nie martwcie, bo to jest czytanie kolektywne, więc nie wszyscy akurat muszą co do joty tutaj wszystko mieć ze sobą kompatybilne. Natomiast uważam, że ten mężczyzna zrobi coś bardziej do Was konkretnego, spektakularnego, ale mam wrażenie, że w tym roku będzie trudno. Mam wrażenie, że ten rok będzie takim rokiem, gdzie ten mężczyzna będzie w ogóle przyswajał, co się dzieje na poziomie energii. No niektórym schodzi to dłużej. To już zależy od człowieka, natomiast wiecie, jeżeli w razie ten ktoś by miał żonę albo męża, no to logicznym jest, że jego uwaga jest skierowana na dom, na żonę, na męża. I tak naprawdę, tak jak było dotychczas, prawda? Jeżeli na przykład jesteście tutaj osobami wolnymi, to i tak tutaj uaktywniła się ta energia między waszymi duszami, natomiast ta osoba musi się po prostu tutaj jeszcze rozeznać w temacie energetycznym z poziomu świadomego. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że jeżeli chodzi o jakieś takie uczucia, emocje, no to albo jeszcze ich nie ma, jest duże przyciąganie. Na pewno między Wami jest duże przyciąganie. No, głównie z poziomu fizycznego, umówmy się. Energia karmiczna często łączy ludzie na poziomie fizycznym, bo to jest najłatwiejsze, prymitywne, no prymitywne oczywiście, że tak, ale najłatwiejsze. I często jest tak, że jeżeli ludzie mają ze sobą do przepracowania relację karmiczną, to największe połączenie mają na poziomie fizyczności. Pożądanie, przyciąganie, chemia i tak dalej. I od tego się zaczyna. Często też na tym się kończy, dlatego że niektóre relacje karmiczne nie potrzebują głębszej jakiejś tam głębszego uczucia między tymi ludźmi. Niektóre wyzwolą w takie uczucie, ale nie wszystkim jest to potrzebne. Niekiedy do przepracowania karmy wystarczy tylko pociąg seksualny. Taka prawda. No dobrze, już to powiedziałam. Nie powinnam na kanale mówić, bo powinnam to jakoś naokoło powiedzieć, no ale dobrze, już powiedziałam. Generalnie chodzi o to, że poziom fizyczny wystarczy, żeby karmę przepracować. Nie musi być to pójście w stronę rozwoju uczuć i tak dalej, ale może tak być rzeczywiście. To zależy od energii karmicznej. Dobrze, co tutaj jeszcze jest powiedziane? Powiedziane też jest to, moi drodzy, że karma między Wami jest już w trakcie przepracowywania. Bo jeżeli Wasze dusze uaktywniły się względem siebie, to znaczy, że to już wszystko ruszyło. Cały proces ruszył. Wiadomo, że nieraz karmę przepracowujemy latami, a nieraz przepracowujemy miesiąc, znaczy miesiącami chciałam powiedzieć. Nieraz pół roku, nieraz rok, nieraz 10 lat. W zależności, wiecie, no jakie jest natężenie karmy i co Wy tam macie względem siebie przepracować. Ale tutaj ewidentnie macie jakąś relację duchową, bo ta karta jedności bardzo mocno nam się tu pokazała. Jeżeli chodzi o te uczucia, to powiem tak. Jeżeli spotykacie się już długo, to jakieś takie wstępne uczucia mogą być. Natomiast jeżeli to jest nowa sytuacja, to ja bym powiedziała, że albo jest na razie tylko przyciąganie fizyczne, albo jest zauroczenie. Ale wiecie, jak jest z tym zauroczeniem? Zauroczenie to nie jest jakaś nie wiadomo jak wielka rzecz, dlatego że to jest taki wstępny stan, gdzie nasz umysł odczuwa, że ktoś nam się podoba, gdzie jesteśmy zaintrygowani jakąś osobą, gdzie jesteśmy jej ciekawi i tak dalej. Ale zauroczenie bardzo szybko może się, wiecie, wycofać. Albo przejdzie dalej, albo nie przejdzie. Zauroczenie tak jak szybko się pojawia, tak szybko może po prostu być wycofane. Więc można powiedzieć, że to nie jest stała. Zauroczenie w ogóle nie jest stałą i może być bardzo stanem ulotnym, tak? Bardzo szybko to zauroczenie może po prostu minąć. Jeżeli nie jest pielęgnowane, tak? Jeżeli nie przechodzi w fazę kolejną. Natomiast, moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że no jeżeli miałabym podsumować cały rozkład, to powiem tak. Ta osoba coś by chciała z Wami, ale nie może, albo zastanawia się, czy może, albo zastanawia się, czy powinna. Ale ja uważam, że ciąg dalszy nastąpi, tylko to niekoniecznie będzie ten rok. W taki sposób mi się to pokazuje. Jakby nie było, jest tutaj w tle relacja duchowa, mniemam, że karmiczna, więc można powiedzieć, że energia zrobi swoje, macie pewne zadanie duchowe, z którego macie się wywiązać i dlatego tak łatwo nie będzie odpuścić siebie nawzajem. Na poziomie energii na pewno.
Więc moi drodzy, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o ten odczyt, o który prosiliście. Dzisiaj też na moim kanale pojawił się film, co dzisiaj masz usłyszeć. Więc jeżeli jak gdyby nie oglądaliście, a macie na to ochotę, no to zapraszam Was serdecznie. Zawsze, zawsze Was serdecznie na moje filmy zapraszam. No i tyle, moi drodzy, tak? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. OLIANA.